Po niezwykle udanym modelu P8 Lite, gdzieś w cieniu P9 oraz P9 Plus, Huawei pokazał bez większego rozgłosu jeszcze jedno urządzenie z nowej linii P9 Lite. W tej wideorecenzji przekonamy się, czy nowy model jest godnym następcą swojego starszego brata. Przy pierwszym kontakcie z P9 Lite ciężko jest uwierzyć, że Huawei zaprojektował ten telefon z myślą o średniej półce. Testowany egzemplarz posiada jednobryłowy korpus, wykonany z efektownie szlifowanego i zaokrąglonego na krawędziach metalu. Jego grubość wynosi zaledwie 7,5 mm, lecz całość idealnie trzyma się w naszej dłoni. Plecki urządzenia wykonane są z solidnego w dotyku kawałka tworzywa posiadającego specjalną fakturę. Znajdująca się na tyle soczewka aparatu nie wychodzi poza obrys obudowy, a fizyczne przyciski posiadają wyczuwalny i wygodny skok. Podobnie jak w Huawei P9, telefon pracuje na systemie Android w wersji 6.0 z nakładką systemową Emotion UI w wersji 4.1. Huawei P9 Lite posiada wyświetlacz 5,2 cala o rozdzielczości Full HD i zagęszczeniu pikseli na poziomie 424 punktów na cal. Obraz na ekranie wykonany w technologii IPS prezentuje się bez zarzutu. Czcionki mają gładkie krawędzie, kolory są nasycone bez względu na kąt widzenia. Wyświetlacz w P9 Lite jest niewątpliwie jednym z najlepszych w swojej klasie. Za pracę urządzenia odpowiada 64-bitowy 8-rdzeniowy procesor Kirin 650 oraz układ graficzny Mali T830. Całość wspomagana jest dodatkowo przez 2 GB pamięci RAM oraz 16 GB pamięci wewnętrznej. Niestety z tej ostatniej dla użytkownika udostępniono jedynie około 11 GB. Codzienna praca na urządzeniu jest płynna. Nie ma również problemu z obsługą wymagających gier 3D. Dla przykładu w World of Tanks Blitz P9 Lite nigdy nie schodził poniżej maksymalnych 60 klatek na sekundę. Wydajność telefonu potwierdzają również testy Antutu, w którym osiąga on prawie 53 tysiące punktów. Dużą zmianą w stosunku do poprzednika jest umieszczenie w tylnej części obudowy czytnika linii papilarnych. Urządzenie to sprawuje się nadzwyczaj dobrze i bezproblemowo. Za jego pomocą możemy odblokowywać telefon oraz dodatkowo przewijać zdjęcia w galerii. Huawei P9 Lite posiada 13-megapikselową matrycę, wspomaganą dodatkowo w doświetlającą diodę LED. Aplikacja aparatu zawiera mnóstwo przydatnych funkcji. Podczas robienia zdjęć na obraz można nałożyć ciekawe filtry, jak również wskazać odpowiednie tryby działania. Możemy wybrać tu upiększanie twarzy, tryb panoramy, HDR czy też modny w ostatnim czasie tryb poklatkowy. Ambitni amatorzy zdjęć również znajdą tu dla siebie odpowiednie opcje, które umożliwią ręczną zmianę wszystkich najważniejszych ustawień aparatu. Zdjęcia z aparatu wyglądają bardzo dobrze. Wspomnieć tu jednak należy o mniejszej szczegółowości obrazów uzyskanych w słabszych warunkach oświetleniowych, co jednak jest normą w tej półce cenowej. Przednia kamera wyposażona została natomiast w matrycę o rozdzielczości 8 megapikseli i podobnie jak tylna działa bez zarzutu. Producent zdecydował się na zastosowanie w urządzeniu baterii o pojemności 3000 mAh.
która przy umiarkowanym użytkowaniu pozwala na 2 dni pracy. Podsumowując, Huawei P9 Lite to niezwykle udany następca P8 Lite. Na pochwałę zasługuje tu jakość wykonania obudowy oraz dbałość producenta o detale, która powoduje, że ciężko przypisać P9 Lite do średniej półki smartfonów. Ekran, jakość dźwięku, jak i sprawność działania samego telefonu składa się na niezwykle przyjemną, spójną całość, którą możemy polecić wszystkim amatorom dobrych urządzeń. Telefon znajdziecie oczywiście na sferis.pl.